Ciebie teraz powiem coś, nie? Spysiński. Ty jesteś, kurwa, chłopie, taką szują jebaną, nie? Nie trawię cię w chuj, nie, gościu. Jak pisałeś do mnie na
Ja wam powiem, że byłem w szoku. Naprawdę byłem w ogromnym szoku, że, że Boxdel tak nagle się odpalił na mnie. Gdzieś tam oczywiście widziałem, że odpala się na Wardęgę, że odpala się na, yy, na Wojtka Gole. Na Wojtka Gole, że się odpalał, to już było dla mnie, yy, to już było dla mnie szokujące. Natomiast tak ni z gruchy, ni z pietruchy zaczął o mnie gadać. Szczególnie, że wiecie, że tych ludzi, którzy o nim nagrywali, było naprawdę dużo, nie? Bo na przykład o Zebo nic nie powiedział, o Rewo gdzieś tam później zaczynał coś mówić, o Gimperze też nic nie powiedział, natomiast o mnie w tak, aż takich mocnych słowach. To był dla mnie ogromny szok.
Instagramie, pamiętam jeszcze, stary,
Też byłem w szoku, myślałem, że Spysińskim się nikt nie przejmuje. No właśnie, <laughs> dlatego byłem w szoku.
po Pandorze, że no, źle się dzieje, stary, ale masz moje wsparcie.
Mhm.
W sumie to masz moje wsparcie, jesteś okej, w ogóle.
No właśnie, to tak zostało przedstawione, natomiast ja nie ukrywałem tego, bo mówiłem o tym na live'ach, mówiłem o tym na filmach, że piszę do, że pisałem do Boxdela niejednokrotnie, bo bałem się, że sobie chłop coś zrobi. Nie mówię, nie mówiłem tam, że jest okej i tak dalej, natomiast no można powiedzieć, że pisałem, że ma moje wsparcie, ale ogólnie, że trzymam za niego kciuki, to było powtarzane chyba ze trzy razy i głównie to mówiłem. Natomiast jak się okazuje, no no cóż. <laughs>
I nic się nie działo, a tydzień później film, kurwa, na mnie na przykład. Nie? I pięć filmów z, ze, ze mną na
Katarzyna nie. No właśnie, tylko jeśli, jeśli byłbym fałszywy, to, to wtedy nie nagrałbym filmu. Tylko wtedy byłbym fałszywy względem swoich widzów. Że piszę do kogoś, bo się martwię prywatnie, natomiast publicznie dalej mam taką opinię. To znaczy ja w tych... To nie było tak, że pisałem tutaj, że jest super gościem, a na live'ach mówiłem, że jest śmieciem. Absolutnie nie. Tylko właśnie mimo tego, że prywatnie się mogę o kogoś martwić, no to na tym polega y, moja robota w internecie, żeby powiedzieć to, co o kimś myślę, prawda?
miniaturce. Boxdel to, Boxdel to, manipulacje Boxdela, kurwa, no oglądałeś się Rewo, kurwa, który zapierdolił ci
Też to nawet na live mówię, że do niego piszesz, no właśnie mówię, że to nie była żadna tajemnica. To nie było coś takiego, że ja tutaj, wiecie, mówię, że mówię coś tam o Boxdelu, a prywatnie do niego piszę, że on jest w porządku i żebyś na mnie nie gniewał. Tylko że ja na live'ach dosłownie mówiłem o tym otwarcie. Na live'ach i na filmach przyznawałem się, że piszę do Boxdela. Ja wam kiedyś nawet czytałem, co piszę do tego Boxdela. W sensie na tym filmie ostatnim mówiłem, yy, natomiast na którymś z live'ów też pisałem do niego, co dokładnie do niego piszę. To nie była absolutnie żadna, nie wiem, żadna tajemnica.
instrukcję manipulacji i musiałeś dojebać, kurwa, Zajebisty film Spysińskiego. Ty jesteś
Dok- dokładnie. Zajebisty film Spysińskiego, to się zgadzam.
kurwa takim łbem, nie? Fes, kurwa, ludzie też powinni zauważyć, bo jak widzę czasami, co piszą, co pisze twoje community pod komentarzami u ciebie, to mam taki ja pierdolę, jakby oni wiedzieli, jaki to jest zjeb, nie?
O! Teraz wy. O.
Totalny, kurwa, debil.
Jakby coś, to pamiętajcie, że jestem totalnym kurwa debilem. Ale wy to wiecie przecież, wy, wy, to, wie, wy to wiecie i mimo to mnie oglądacie. To jest piękne. To jest piękno hien. Kontra, to jest piękno hien Spysińskiego. Buxton plus jeden. Dokładnie. Może i zje parę nasz.
Kurde, cię...
Dobra, i tu powiedział to. Natomiast y, to było trzy, trzy albo cztery dni temu. My cię dlatego <laughs> oglądamy, o widzisz. Y, to było trzy albo cztery dni temu. Natomiast dziś, moi drodzy, ukazał, dokładnie sześć godzin temu ukazał się taki oto film.
Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj na tapetę weźmiemy sobie Mateusza Spysińskiego, Rewo, Konopskiego, troszkę Wardęgi, ale na tapetę weźmiemy sobie również fake konta na YouTubie, hacking influencerów, temat Casio, tak więc myślę, że odcinek będzie dla was satysfakcjonujący.
Na tapet. Zobaczymy, zobaczymy.
Zapraszam do oglądania. Rewo, przyjrzałem się twojej działalności od momentu naszego wspólnego podcastu. Miałeś moment tego topa i w sumie trochę nadal jesteś.
Okej.
Ale stonowałeś się, przeprosiłeś też widzów i tak dalej. No ja generalnie lubię słuchać ten zgrzyt, nie będę ukrywał. Ludzie jakiś czas temu zarzucili ci brak umiejętności przyjmowania krytyki. Odniosłeś się do tego, ale dalej nie udzieliłeś odpowiedzi na parę takich nurtujących pytań, które do ciebie mam i właśnie ci je zadam.
Okej. <laughs> Okay. Czy Buxton zasłużył na nominację Dzbana Roku? Zobaczymy. Zobaczymy. Natomiast, natomiast powiem Ci, że to, co teraz się dzieje, jest mega dziwne. To znaczy, gdzieś tam początkowo to wyglądało tak, jakby Boxdel chciał się oczyścić i, i, i powiedzieć, jak to wszystko wygląda naprawdę. Ta cała sytuacja z Pandorą. Natomiast w tym momencie to jest już takie Boxdel, który się przełamał jakieś tam swoje schematy, przełamał się albo uwolnił siebie samego z klatki, którą sam stworzył i teraz dosłownie mówi o wszystkich, nawet o Rewie, nie? Wcześniej no, kompletnie byśmy się chyba nie spodziewali, żeby, że będzie gadał coś o Rewo, a teraz nagle, wiecie, początek odcinka i mówi, że no ma do niego kilka pytań publicznych i żeby się publicznie do niego do tego odniósł. Zobaczymy, ciekawie. E, moi drodzy, e, w tym momencie, jak tutaj wam o tym mówię, no to Gabriela Żukowska cała na biało wleciała na stream i podarowała pięć pakietów wspierania. E, czyli mamy tutaj pięćdziesiąt osiem plus tam dwadzieścia. No to mam już teraz osiemdziesiąt osiem, osiemdziesięciu nowych wspierających na dzisiejszej transmisji na żywo, moi drodzy. Bardzo, bardzo dziękuję. E, proszę o serduszko dla Gabrieli, jeśli mógłbym prosić. tysiąc sześćset osób na streamie, siemano wszystkim.
No sześćdziesiąt plus dwadzieścia, dobrze powiedziałem. Czy nie dobrze powiedziałem? No sześćdziesiąt plus dwadzieścia. E, to osiemdziesiąt osób wspierających, więc zachęcam bardzo serdecznie, żebyście zostawili serduszko właśnie dla Gabrieli, której oczywiście bardzo dziękuję. E, I jako że jest tysiąc sześćset osób na streamie, to oczywiście, oczywiście zachęcam serdecznie, żebyście zostawili lajka, to dobijemy do tysiąca dwustu. I oczywiście, jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje, to również do tego zapraszam, ale to bardzo, bardzo mocno zapraszam. I co? No jestem wdzięczny i dziękuję również za trzydzieści sześć procent celu, który wypełniacie bardzo, bardzo szybko.
Jednym ze zgrzytów powiedziałeś do Gimpera, nie jest ci wstyd, że współpracujesz z Fame, który współpracował z Keydrop, i powiedziałeś też, że to, że współpracujesz ze Storm Media, który współpracuje z Keydrop, to głupi argument.
No. <laughs> No zaraz, zaraz, no tak. Nie wstyd ci, że współpra- Fame współpracuje z Keydrop i to jest wstyd. On współpracuje ze Storm Media i to nie jest wstyd. Zaraz, zaraz.
Powiedz mi dlaczego, bo uważam cię za logicznie myślącą osobę, a mimo wszystko to, co tutaj widzę, jest mega głupie i nie rozumiem tego.
No to jest to samo, nie? No, no tak.
Jeżeli wytłumaczysz to tak, że Gimper promuje swoją twarzą federację, która współpracowała z Keydrop, a ty nie promujesz swoją twarzą nic związanego z Keydropem, ale współpracujesz z agencją, która między innymi ma ciebie w portfolio i wykorzystuje cię do tego, by rekrutować nowych influencerów i niektórzy influencerzy zgadzają się na to, żeby dołączyć do Storm Media, bo są na przykład twoimi fanami, po czym ci influencerzy zaczynają promować Keydrop. Nie jest to dla ciebie niemoralne? Biorąc pod uwagę, że wiesz o tym, że Storm
No dobra, no już odpowiedziałem. To tak, to samo.
Media miała Keydrop na wyłączność i to oni zajmowali się wiralową promocją tego kasyna. U Stanowskiego wypowiedziałeś się o tym, że nie wiesz, czy chciałbyś mieć prezydenta na podcaście.
Tak.
No okej, ale bo wiesz, ja powiem szczerze, że jakoś super tych tam...
Zrobiłbyś wywiad z prezydentem?
Ech,
Tutaj, za tydzień może być. Co byś powiedział?
no wiesz, no biznesowo to wiadomo, że to się skleja, nie?
Ale w ogóle, czy chciałbyś?
Ja bym nie chciał. Dlatego, że nie wiem, ja nie chciałbym. Tak, tak ja wiem, że kompletnie ten odcinek tego nie dotyczy, czy ja bym chciał, czy bym nie chciał, ale nie chciałbym. Jakkolwiek by to nie zabrzmiało, to prezydent nie jest jakąś ciekawą personą, z którą chciałbym pogadać albo zapytać go o coś. <laughs> No może to nieładnie brzmi, ale tak właśnie jest.
Nie. Ale powiem dlaczego. Bo
Ze Stanowskim, panem Stanowskim jak najbardziej. Na twoim miejscu olałbym to, co ktoś mówi o tobie, najlepszą odwetem jest brak reakcji. Nie do końca, nie do końca, bo czasem jest, najczęściej jest tak, że jak nie powiesz, no to to, to co ktoś powiedział jako ostatni, utrzymuje się i ludzie przyjmują to jako prawdę.
nie czuję, żebym się nadawał
Także oczywiście BOXDEL powiedział o mnie w tym odcinku, więc ja będę musiał jeszcze odpowiedzieć. No, tak to się, tak to się kręci, moi drodzy. Pamiętajcie, jesteśmy i żyjemy na YouTubie.
do takiego wywiadu z taką osobą.
Okej.
Z Dudu tylko Stanowski, Stanowski chciał, dokładnie.
No szczerze.
Absolutnie.
A jakbyś miał swój kanał i miał osobę, która by się nadawała do takiego wywiadu, chciałbyś, żeby na twoim kanale...
No to tak, no wtedy biznesowo to bym powiedział, że tak, to się skleja, tak.
Ale tylko biznesowo, czy także pod względem
Nie rozumiem tego. Biznesowo ci się skleja, ale ty sam dziennikarsko nie chcesz prezydenta na podcast. Uważam, że dziennikarsko goszczenie prezydenta naszego kraju jest, najbardziej jest jak najbardziej zajebistym osiągnięciem. Jest jakiś inny powód niż to, że materiał z prezydentem na kanale Zero nie był po prostu wielkim dziełem na kanale Zero? Jest jakieś kwestie moralne związane z polityką? To jest to tylko pytanie. No dobra, to pytanie do niego, ja nie muszę odpowiadać. Zajebiste osiągnięcie? No może i tak, no może i tak, no jest jednak to głowa państwa. Natomiast no ja bym nie chciał. Jakoś mam kompletnie chyba inne jakieś tam kierunki, w których chciałbym się rozwijać i mam zupełnie inne osoby, z którymi ewentualnie chciałbym kiedyś porozmawiać.
mm, po prostu dziennikarskim?
Nie wiem, czy to, no bo to też sam przyznaję, znaczy nie wiem,
Na Lew Nitro BOXDEL na żywo odpowiada pytanie dupolizów.
bo nie wiem, czy tak przyznałeś, że to nie był jakiś przełomowy materiał i że dla ludzi też to nie było jakieś nie wiadomo co, że okej, okej, że to była rozmowa, jakieś wielkie, wielkie dzieło. Natomiast chciałem nawiązać do tego
Promujesz agencję, która budowała stronę Keydrop, a ty ciśniesz Gimpera, czy jest mu wstyd, że współpracuje z Fame, który promował Keydrop. Ustosunkuj się do tego. Dodatkowo mam też pytanie od wykopu, bo poproszono mnie po prostu, bym ci je zadał. To nie jest ofensywne z mojej strony, tylko po prostu kontrowersyjne i jestem zwyczajnie ciekaw twojej odpowiedzi.
Gdzie ty kurwa idziesz?
To jest osoba, której najbardziej ze wszystkich nie należą się pieniądze, które zarabia. To jest akurat bullshit, bo robisz dobrą robotę, chłopie, więc easy.
Mhm.
W każdym razie prawdą jest, że przez sto procent swojej internetowej kariery jedyne co robisz, to gadasz o innych i komentujesz ich zachowania. Nie zrobiłeś nic ciekawego i sam w sobie jesteś nudny. Nikt by cię nie oglądał, gdybyś zmienił content. Jakieś psztyczki typu nudny pies i tak dalej sobie darujemy, bo ja tak nie uważam. W każdym razie, jak będziesz oglądał to na transmisji, to jestem zwyczajnie ciekaw, jak na to odpowiesz.
No.
Mam do
Ty, no ale jak ma odpowiedzieć? Jak, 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 jak ma odpowiedzieć? Gość jest kanałem komentarzy. Był. Znaczy, no, był kanałem komentarzy, tam komentarzy newsowym, tam newsowym. Na live'ach teraz też komentuje. No i ktoś mu pisze, że, że on ogólnie ciągle komentuje to, co robi ktoś inny. Przecież no, komentary właśnie polega na komentowaniu, na wyrażeniu własnego zdania. I ktoś mówi, że no byś na pewno nie był oglądany, gdybyś coś innego robił. No dobra, no ale niektóre osoby są stworzone do tego, żeby komentować. <laughs> Prawda? Jestem kurwą. Jestem ciekaw, jak na to, jak to, jak jest, jesteś kurwą. Jestem ciekaw, jak na to odpowiesz. Tak, dokładnie, no.
To nie jest moje zdanie, tylko po prostu jestem ciekaw twojej opinii na ten temat. Hmm, muszę się zastanowić.
jeszcze dziesiątki pytań, Rewo, ale zacznijmy najpierw od tego. I jeszcze co do face to face'ów z ludźmi, to musisz przygotowywać się bardziej, bo jeśli chodzi o Stanowskiego, to o wiele rzeczy mogłeś się zapytać, a korzystasz głównie z opinii w komentarzach, co zresztą wytknął ci nawet twój odbiorca. Co do twojej wypowiedzi na temat mnie i na temat tego, że atmosfera nie sprzyja tym, bym komunikował po prostu to, co nagrywam teraz, to ja też jestem tego świadomy. Przez fakt, że wiele razy nakłamałem, jestem mało wiarygodny. Uczę się siebie i nie mówię, że nie popełniam błędów, ale właśnie dlatego chcę konfrontacji, czekam na nią.
No.
I to jest właśnie moja terapia. Kasjo wypowiedział się.
Wiele komentarzy pojawiło się od
Terapia. No dobra.
Boxdela w, na czacie. E, wchodzi, tak, wchodzi tutaj w interakcję z widzami na czacie.
O Boxdela czy od Boxdela? Ale Boxdel jest na czacie?
Na to wygląda. I wygląda na to, że jest to konto oficjalne. E, ciekawe, czy twoi koledzy są tacy lojalni?
O.
Zobaczymy niedługo na filmie. Czy ty spodziewasz się jakiegoś filmu i jacyś koledzy, którzy potencjalnie mogą wyjść nielojalni wobec ciebie?
Ale co, ktoś tak pisze?
Tak, tutaj jest dłuższa
To jest... Don Kasjo jest taką osobą, która nie musi powiedzieć dużo. Znaczy on ogólnie mówi mało. Nawet jeśli długo mówi, to mówi mało. Natomiast on nie mu, naprawdę, jego czas antenowy nie musi trwać długo, żeby męczył samym gadaniem. Napisał tak? A gdzie napisał? Napisał? To on? To on naprawdę? Na pewno?
dyskusja, natomiast nie mogę się dokopać do początku tego, więc
O chuje ci idzie.
Ale że Boxdel mi mówi, że na mnie jakiś film jest nagrywany?
pytanie, czy ty się spodziewasz? Być może właśnie sugeruje, że w przyszłości taki się pojawi.
Ale to ja, proszę bardzo, bo ja nic nie mam do ukrycia, ja tam, wiesz...
Kasjo za dużo sobie pozwala.
W ostatnich dniach dzieją się jakieś chore rzeczy. Spoofing card SIM, hakują telefony influencerów, że wydzwaniają do kogoś z ich numerów.
A do mnie w ogóle też ludzie tak dzwonili.
Wczoraj na transmisji pokazałem, że jakiś gość z
Z wczoraj chyba z pięć telefonów miałem, dzisiaj tak samo.
nickiem Boxdel ma weryfikację i pisał coś na kanale Prime w stronę Kasjo. To jest? Czemu to jest w ogóle tu? Patrzcie, co to za kanał jest? Znalazłem cię, gościu.
To nie jest BOXDEL.
Czemu ty masz weryfikację? Just only
Bog, BOXDEL z napisem S, nie? Z BOXDEL.
S. Dziennikarze
To pewnie ci z Czarnego Orła? Możliwe. Mówisz o osobie, która skończyła tylko trzy klasy podstawówki. Co ty mówisz?
freaków oczywiście są na tyle tępi, że nie sprawdzili, czy to rzeczywiście ja.
Żartujesz, co? Czy nie?
Kolejny błąd mediów.
No pewnie twoje dane są na liście Panda Buy, pewnie tak.
Na to wygląda. I wygląda na to, że jest to konto oficjalne.
No bank.
Zadali pytanie podkręcające i prawie skłócili mnie z Donem Kasjo. Tak to wszystko działa i się nakręca samo. Mateusz, obejrzałem twój film, po czym zanurzyłem się w filmy, które nagrałeś w okresie, gdy pisałeś do mnie wiadomości wspierające i nie zmieniam zdania. Dalej uważam, że zachowałeś się jak fiut. Nazwałem cię Spysiński, bo to memiczna ksywka i mnie rozśmieszyła.
No dobra, no to Boxfel też jest zajebista. Boxfel, Bare, Baleron też zajebiste ksywy. Śmieszne w chuj. Yy, natomiast zachowałem się jak fiut? No, ja tak nie uważam.
Ty w tym materiale tłumaczysz się przez trzydzieści minut, co i jak na mnie mówiłeś w tych materiałach, omijając też sporo rzeczy ze streamów, które były gadane, a przede wszystkim te miniaturki stare.
Tak. No dobra, natomiast y, o, o, omijam to, co było gadane, gadane na streamach. Nie pamiętam, co było gadane na streamach, ponieważ streamy trwają po pięć godzin, ale BOXDEL, ty też nie masz pojęcia, co było na streamach, ponieważ sam powiedziałeś, że zagłębiłeś się w filmy, które były e, nagrywane w czasie, kiedy pisałem do ciebie e, głosówki. Poza tym po raz kolejny w, to, co mówiłem na filmach, to, co mówiłem na live'ach, <clears throat> nigdy cię nie wyzywałem. To od tego zacznijmy i nigdy nie byłem jakoś zajebiście mocno atakujący, a to też jest mega mm, istotne.
Podprogowo w materiałach, omijając też sporo rzeczy ze streamów, które były gadane, a przede wszystkim te miniaturki stary, podprogowo sugerujące ludziom, by źle o mnie myśleli.
By źle o tym myśleli. Dobra. Yy, kupił mieszkanie, stary BOXDEL wrócił, dogadaliśmy się. Okej, faktycznie nie kupiłeś tego mieszkania. E, został tutaj e, zamieszczony znak zapytania, ponieważ e, takie były plotki. Natomiast z perspektywy czasu, no to mogę zmienić tę miniaturkę i dać, nie wiem, e, no tutaj przekupił pokrzywdzono za milczenie. No nie przekupił. Padła tylko taka propozycja, natomiast nie przekupił, ponieważ się nie zgodziła.
Nie chcę się rozgadywać na twój temat, bo i ja, i ty dobrze wiesz, że byłeś też trochę chcę ludziom, by źle o mnie myśleli.
Moment.
Nie chcę się rozgadywać na twój temat, bo i
A druga miniaturka jaka? Odbuduję wizerunek. Nie robię z siebie ofiary, burger Buxtona. BOXDEL to mistrz manipulacji. No akurat tutaj nic nie jest, nic nie jest żadną manipulacją. Tak, tak o tym mówił. To też powiedział. To też powiedział. I mistrz manipulacji widzami. No z tego filmu właśnie tak to wynikało. No.
ja, i ty dobrze wiesz, że byłeś też trochę jedną z owiec w owczym pędzie. Czerpałeś
Czy byłem jedną z owiec w, w owczym pędzie? Wydaje mi się, że nie. Dlaczego wyda-, dlaczego wydaje mi się, że nie? Ponieważ gdybym był, to bym jechał z Boxdelem od samego początku do samego końca i, i nie zatrzymywałbym się. Natomiast ja w tym wszystkim ciągle podkreślałem, że BOXDEL dostaje zbyt mocny hejt. A gdybym pędził tak jak, tak jak całe stado baranów, no to bym kompletnie tego nie zauważał i dołączyłbym śmiało do tego i bardzo chętnie.
trochę z wyświetleń w tamtym czasie i z tego chodliwego tematu, ale
Tak, wyświetlenia były zajebiste.
clickbaity w stosunku do mnie na swoich miniaturkach, które robiłeś, mi się nie podobały i mam do tego prawo.
Jak najbardziej. Natomiast y, y, można zupełnie inaczej zareagować. Poza tym y, powiedzieć, że nie podobały mi się twoje miniaturki, albo zachowałeś się jak fiut, dodając taką miniaturkę i mnie to wkurwiło. Y, to jedna sprawa. Natomiast druga sprawa, mówię to mówić, że jestem dwulicowy, że jestem szują, y, że czekam, aż ktoś będzie leżał, żeby go dojechać.
I że mnie nienawidzisz i tak dalej. Także to jest, to jest taka mała różnica.
prawo do tego, by cię skrytykować, a twój tweet podpalił po prostu ląd, który i tak już mam krótki. Mimo wszystko wymieniłem
No dobra, no ma, tylko że mały, krótki ląd też się... Czy to jest jakieś wy, wy, wytłumaczenie? No dla mnie to nie jest żadne wytłumaczenie. Tak samo jak, jak wcześniej mówiliśmy o jakiejś tam zdradzie i, i że pojawiają się teksty później, no, że byłam pijana, to nie pij, no. Tak samo tutaj, no okej, okay, no ty masz krótki ląd, ja mam długi ląd. Czy upoważnia ciebie albo mnie to do tego, żeby się wyzywać? Yy, no <laughs> kurwa, no jak chcesz, to to rób, natomiast no ma prawo ci się coś, coś ci nie, nie spodobać, natomiast jak zaczynasz mnie wyzywać, no to ja e, czy będę robił to samo? E, prywatnie gdzieś tam jak to usłyszałem, to, to zrobiłem, natomiast publicznie po prostu wiem, że można się zachować. Tyle.
z tobą dziś parę wiadomości, trochę popisaliśmy. Też nie ukrywam, że mam jakiś sentyment do ciebie, tak samo jak i ty do mnie i zakończyliśmy już ten konflikt prywatnie.
Zgadza się.
No nie ma co ukrywać, że ja też jestem świadomy, że twój tweet w moją stronę odpalił działa, ja mam krótki ląd, mogłem zachować się po prostu bardziej z klasą, pisząc do ciebie na P W, niż cię wyzywać.
To jest.
To akurat był błąd i do tego potrafię się przyznać. Też dużo widzów ma rację, że atmosfera, w której są przekazywane te moje treści,
No. E, czy został zakończony konflikt? No tak, popisaliśmy chwilę na, na Instagramie, dłuższą chwilę tak naprawdę gdzieś tam z rana dzisiaj. No i tyle, no. Nie, nie sprawia to, wiecie, nie sprawia to, że, yy, że teraz będę się kumplował yy, z Boxdelem czy coś. Natomiast no, pogadaliśmy chwilę i tyle.
nie sprzyja mi. Dlatego będę starał się to poprawić.
Przeprosić nie przeprosił? Yy, wiesz co, chyba nawet, nie wiem, nie, nie zależy mi na przeprosinach.
Ktoś pisze, że boję się Wardęgi albo Konopskiego i najczęściej piszą to jakieś dzieciaki. Gargamela też się każdy bał, a okazało się, że znęcał się nad kobietą. Nikt nie jest krystaliczny. Ja rzucam na razie stare granaty i czekam zwyczajnie na ich ruchy. Nitro wie, że do jego filmu nie dałem kompletnie nic, bo nie chciałem się demaskować, ale nie wspominam o tym, bo nie chcę zgrywać kozaka, tak jak teraz na przykład.
<laughs> Tak jak teraz zgrywam.
Ciekawe, że BOXDEL spamuje argumentem pisania
Agata, dziękuję bardzo.
z czternastką, a nigdzie jakoś nie wspomniał, że głównym zarzutem jest to, że rozesłał jej nudesa między ziomkami, a nie tylko, że z nią pisał. Tak tylko przypominam. Mam już dość kłamstw na temat nagiego zdjęcia.
O.
To nie było nagie zdjęcie. Sam Konopski odpisał mi wiadomości, że widział je i nie było nagie. To też jest fałszywa narracja, która została
Nie ma złej krwi? To nie ma złej krwi. Nie ma złej krwi. Jest gdzieś tam, na pewno sytuacja jest, wiesz, trochę napięta. Natomiast złej krwi nie ma.
nadana tej sytuacji przez głuchy telefon mediów. Tego nie powiedział akurat Wardęga ani Konopski. Ola wybaczyła mi moje
Jeśli ktoś rozpoczyna konflikt przed tysiącem ludzi, choć powinno być to prywatne, to jest pojebem. Kropka. No, wiesz co, no...
Zwyzywał mnie, może mógł coś powiedzieć więcej na tym filmie, ale mówię, ale na przeprosinach mi nie, nie zależało, nie myślałem kompletnie o nich. Tyle. Aż tak łatwo cię ugłaskał? Nie ugłaskał mnie. Ja nie powiedziałem, że się kumpluję teraz z nim. Ja nie powiedziałem, że, że, że nie wiem, że teraz będę go super jakoś lubił czy coś. Tylko pogadaliśmy. Tyle. Nic więcej.
Cwaniackie zachowanie, a ja się tego nie wypieram. Nie potrafię jednak zrozumieć
Wybaczyłeś, ale, ale nie zapomnisz, ale tu nie chodzi nawet o wybaczanie. Wkurwił mnie, yy, przesadził. Nie wiem, czy przeprosił prywatnie. Nie pamiętam. Już, już nawet tego, te, teraz nie, nie będę tego sprawdzał. Mówię, na, na, na przeprosinach i tak mi nie, nie zależało, więc, więc wysrane w to. Pogadaliśmy i tyle. A to, że będę dalej komentował to, co chcę komentować i w sposób, w jaki chcę skomentować, to dalej będę to robił.
jednej rzeczy. Zostałem zaatakowany tą próbą S, a z Olą mam bardzo dobry kontakt cały czas i bywała nawet na konferencjach Fame.
Ta, tylko tu chodzi, że powiedział, że to był błąd, więc wypadałoby publicznie, publicznie przeprosić. Może i racja. Może, może i racja. Mówię, ja się, ja wiesz, ja, ja kompletnie mam wysrane w jakieś przeprosiny. Natomiast faktem jest, że ludzie nie mają. Mm. Natomiast faktem jest to, że, że ludzie nie mają wysrane w przeprosiny, więc mógł, aczkolwiek mam to w dupie.
Jeszcze przed Pandora Gate. Nie rozumiem tego, czemu w pewnym momencie po rozmowie z Konopskim była tak negatywna do mnie. Ale to już historia i pewnych rzeczy już nawet nie chcę się dowiadywać, bo są dla mnie bolesne i dla drugiej strony też. Boxdel wypomina Bubsmana Wardędze i porównuje jego sytuację ze swoją, a nie bierze pod uwagę, że Sylwester nie tuszował swojej sprawy, nie wysyłał ludzi na w ogóle Poland, by nie doszło do publikacji materiału, nie płacił poszkodowanym, by wycofały się z materiału, no ale wiele osób nie dostrzega tych szczegółów i będą lecieć za tłumem. Nie tuszował? To jak mi wyjaśnisz kłamstwo związane z tym, że niby ma zgodę wszystkich dziewczyn, które nagrał? To dla ciebie nie jest tuszowanie
No, zobaczymy, zobaczymy, jak to się rozwinie, ponieważ mówił, że miał, miał zgodę, tej zgody nigdy nie pokazał, więc zamknięciem na pewno tematu będzie to, jeśli Wardęga faktycznie pokaże te zgody.
sprawy? Zamiatanie pod dywan? Przeczytam ci pewną wiadomość. Hejka, a propos inicjatywy Wardęgi, które przedstawiasz w filmie, nie przemyślał on jednej bardzo ważnej rzeczy.
No.
Kobiety, które dotyka rak piersi, a to bardzo duży procent społeczeństwa damskiego, to nie jest łatwy i przyjemny temat. Tym bardziej temat jak dla mnie dla kontentu czy żartów, a przynajmniej nie w tej formie. Kobiety często młode, dowiadując się o chorobie, są przerażone, bo taki rak może być złośliwy, może spowodować utratę jednej lub obu piersi, a nawet śmierci.
No.
Tak więc tuszowanie tej chujowej produkcji kłamstwem, do którego nie odniósł się jeszcze Sylwester Wardęga,
No właśnie, to tutaj czekamy na odniesienie się tak naprawdę. Czy produkcja była chujowa? No, arcychujowa była.
według mnie jest chujowe i mam prawo komentować to, bo nikt mu tego nie wytknął. Ja nie zapłaciłem żadnej dziewczyny za wycofanie się z materiału. Osoba,
Nie zapłaciłeś, to prawda. Bo yy, nie chciała tej kasy.
pośredniczyła
No mówię, no Olciak, Olciak po prostu zjebała cały plan, nie?
nie wytknął. Ja nie zapłaciłem żadnej dziewczyny za wycofanie się z materiału. Osoba, która pośredniczyła w kontakcie pomiędzy mną i Olą w trakcie Pandora Gate do pierwszego spotkania, powiedziała mi, że będzie tak, że możliwe, że będę musiał zapłacić dla Oli, ale okazało się, że ona tego nie chciała. Nie chciała nawet pieniędzy za wywiady,
No właśnie. Nie zapłaciłeś, no dlaczego na przelew?
które były jej oferowane
<laughs> Tak, nie zapłaciłem, ale chciałeś, nie?
przez jedne z największych mediów w całej Polsce.
Feel the power. Dlaczego bez koszuli? Jak wrócę do Polski, to będzie koszula.
Udzieliła wywiadu tylko dla Wontora. Dobra, Klonop. Piękne artefakty poznajdowałem u ciebie. Dziś w Daily zarzucę ci takim, bo mnie bawi po prostu, a do twojego materiału, który miał już wyjść wczoraj, na pewno ci się przyda.
O.
Żebyś sobie znowu pierdolił jakieś poprawki do filmu. Bo jak będziesz gadał o Kidropie, to pewnie o tym nie wspomniałeś, więc od razu dorzucam ci do materiału kolejny artefakcik z twojej strony.
Gdzie też Irlandia.
Miesiąc temu na twój kanał wylądował materiał o tym, że Friz demoralizuje młodych widzów.
Mhm.
Nagrywa jakieś cringe filmy z zakładania pieluchy, czy to, że tam dał pijawkę komuś na przyrodzenie. Rzeczywiście, cringe'uwa w chuj, nie?
No cringe'owa, ale czy demoralizowanie? Nie wiem. Nie wiem, obecnie, obecnie, obecnie jesteśmy naprawdę demoralizowani przez wiele rzeczy, które my, dzieci są demoralizowane przez wiele rzeczy, które są pokazywane w internecie. Myślę, że to, co pokazuje Friz, jest jednak rzeczą, która mniej demoralizuje niż na przykład jakaś patologia, którą bardzo łatwo znaleźć w internecie.
Cicho, to jest Jackass prawdziwy. No ale mając świadomość, Oskarku, że
Deszcz pada.
materiał będzie kierowany i proponowany przez YouTube również dla widzów Gen Z i Friza, dałeś chociażby tytuł Friz demoralizuje młodych widzów, pozwoliłeś sobie na lokowanie Betclica, zakładów bukmacherskich, w tym samym materiale.
Muszę z wami porozmawiać o ostatnich naprawdę niepokojących materiałach Friza, szczególnie patrząc na to, do jakiej grupy dociera
No trochę niefortunnie to może zabrzmieć.
on oraz jego grupa Family Friendly Minionków. Betclic wprowadził nową opcję udostępniania waszego kuponu, z którym możecie się podzielić ze swoimi znajomymi. W trakcie rejestracji możecie użyć kodu Konopski, który da wam zwrot stawki w formie freebetu do
Friz demoralizuje młodych, natomiast no, tam jest, wiecie, podkreślone, że plus osiemnaście, nie?
dwustu złotych, gdy wasz pierwszy postawiony kupon okaże się przegrany.
Promujesz hazard na odcinkach, które trafiają do młodych widzów. To jest według ciebie lepsze niż to, że ktoś założył pieluszkę? Nikt wam teraz nic nie wypomina z komentatorów, z kanałów newsowych i tak dalej, bo się was boją, bo macie z Wardęgą za duży zasięg. Ale ja się nie boję i mogę być sam przeciwko wszystkim, przeciwko każdemu komentatorowi.
No tak, no ale tak to nie do końca działa. To nie, nie o to chodzi kompletnie tutaj. I mówię, tylko tutaj jest, i tutaj jest argument, który jest bardzo ważny. Argument jest taki, że y, tam jest zaznaczone i na początku, i na, no, na początku nie, na końcu i w tym, w tej balce, która się pojawia, że to jest wszystko mm, tylko dla osób powyżej osiemnastego roku życia.
Także no, to jest taki jednak argument, wydaje mi się, że dosyć istotny.
Dla mnie to nie ma różnicy, nieważne co na mnie wrzucicie, nie obchodzi mnie to. Mnie nie chodzi o to, że ktoś promuje sobie Keydropa czy Betclic. Ja nie robię z siebie autorytetu, wytykając komuś, że kogoś demoralizuje. Uważam, że każdy ma prawo wyboru.
No.
Mnie wkurwia tylko to, że robisz z siebie anioła stróża, patrona moralności samemu, mając korzyści majątkowe z demoralizowania młodej widowni. Bo jak wiemy, materiał, który trafiał do młodej widowni, ten, o którym mówię, nie ma plus osiemnaście. Fame, Cloud, Prime i inni użytkownicy promujący hazard w jakiś sposób nie robią filmów, że ktoś kogoś demoralizuje. Nie implementują do tego typu materiałów wstawek z Betclica. A ty tak. I to jest clue tego wszystkiego.
Moralizator za pięć złotych. Za pięć złotych oczywiście, które możecie wykorzystać na, y, u Bookmachera. Z kodem Konopski macie y, zniżkę, pamiętajcie.